To się nagrywa?
Jeszcze ona się nie kręci nawet.
To jest film?
Nie.
To zdjęcie, aha.
Zdjęcie nadal robię. Aha.
Jeszcze nie ustawiła. O, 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 to jest dobre. Trochę w prawo. O, właśnie.
To jest lewo. Nie, to prawo.
To jest prawo.
No.
No nie mogę, no.
No co? Oślepiasz ją już. Czemu jest pomarańczowa?
No bo takie światło jest, tak?
Nie, no twarz ma normalną.
Zaraz zacznie lać i będzie jazda.
O, o, to było dobre.
No, no, no.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz tak.
Biegnij, o biegnij. No, o właśnie. Nie, otwórz, nie, o właśnie. O, to jest dobre.
Ideolo.
O, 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 cykaj, no kurna, jeszcze co się zastanawiasz. Trzeba było to nagrywać, by było lepsze.
Fakt.
No jeszcze żeś nie cykła?
No.
Ty nagrywasz.
No co ty?
Zajebać ci! Kurwa!
Teraz dopiero przyuważyła.
W dupę!
No i co? I jest minuta sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Tyry, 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 tyry.
dwanaście jest.
Czyli zwiększyła się jakaś czasówkę.
Ale nie wiem jak.
A teraz zastopuj. Bo będzie. No wciskaj. O, nagrywamy jeszcze raz.
Jezu, ale ty głupia jesteś.